Witam Was bardzo serdecznie w moim takim ciekawym filmie, bardzo ciekawym z Edynburgu. Przywitaj się, Basiu. Say hello to everybody, Jamie.
Hello.
Hello. I mam dla Was niespodziankę. Very surprising place I have. Bardzo interesującą, ponieważ każdy fan pewnej serii i nie tylko jednej, będzie chciał zrobić sobie zdjęcie, będzie chciał, nie wiem, zrobić film nawet z tego. Dlatego, że moi drodzy, nie dość, że macie fajne widoki na południe, idziemy trochę na wschód, przy ulicy Holyrood Road. Nie zgadniecie, jaki tam budynek zaraz zobaczycie, na moment. Niestety nie będzie można tam wejść, bo jest ochrona.
To jest mój dom!
To jest twój dom? This is your house? Where? That? Okay. If it's your house, that is my house too. Więc moi drodzy, uwaga. Jeżeli nie zorientowaliście się jeszcze, jakie to jest miejsce, no to się zaraz zorientujecie. O, już troszeczkę tak zdradziłem w tle, jak to wygląda. Szkocka flaga. Bardzo fajna. Zresztą tak jak moja bluza. Bardzo ładna architektura, podoba mi się. Angielska. Lubię ją. Obok jakiegoś teatru, czy tam jakiegoś stadionu. Uwaga. Rockstar North.
No to jest mój dom!
To jest twój dom?
This is my house.
Legendarny budynek, moi drodzy. Czekamy na GTA 6. We are waiting for GTA 6. Now.
Okay, tomorrow.
<laughs> Tak. Takie oto miejsce dla was chciałem pokazać. Niestety nie da się wyjść do środka, bo się dowiadywałem na Google Mapsach, jest informacja, że się nie da, ale no, co zrobić? Ta lampa mi zasłania. Moment.
Także panowie z Rockstar, czekamy na GTA 6.
Jutro.
Dear Rockstar North and Games and every other little studio, we are waiting still for GTA 6. I just wondering if it's not a to release in 2026.